Tu Dawid, czyli kto?
Nie ma sprawy. No, osobowość internetowa. <laughs> To nie mówi za dobrze o mnie. Cały nos spalony, cały łuk brwiowy spalony. Byliśmy najlepszą drużyną spośród drużyn, które nie wyszły z grupy.
Z kim?
To oczywiście, że F C Barca kropka com. Ja i w życiu, i ogólnie wolę nie reprezentować influencerów.
Piękna sprawa.
Barcelona z tego powodu, że... Ale nie miałem problemu z tym, żeby być też fanem Cristiano Ronaldo. Na podwórku zawsze wybierali mnie do drużyny. Ominęło mnie najprawdopodobniej jedno z najpiękniejszych przeżyć kibiców Barcelony. Są takie wydarzenia, które mają miejsce akurat w przypadku Roberta, gdzie tam wbijają mu te szpilki za tą e, baciatę. Zobaczyłem, że ci ludzie mnie lubią w sumie, e, polubili mnie za to, że jestem takim nudnym sobą, a nie e, jakimś tam... Okradli nam lokal w Będzinie i wynieśli dwie butle z gazem i sto puszek dzika.
Widzieliśmy.
A to już było tak, że ten Real bez tego Ronaldo nie był już takim super teamem.